Witam, witam i o zdrowie wasze pytam, bo o zdrowiu jest kanał Arlena Med. Dzisiaj będziemy mówili o walce z alkoholizmem. Nasz kanał powstaje przy udziale psychologa, więc cóż, zaczynamy, jedziemy. Pierwszy punkt, najważniejszy przy walce z alkoholizmem, to zapisanie się na terapię uzależnień do psychologa, psychoterapeuty, możesz też przyjść do psychotraumatologa, oczywiście zalecamy też konsultacje z lekarzem psychiatrą. Oczywiście, jeżeli lekarz psychiatra przepisze Ci jakieś leki, warto, żebyś je zażywał regularnie i pamiętał o tym, żeby je zażywać w odpowiednich ilościach przepisanych przez lekarza. Kolejną rzeczą, którą możesz robić, to dużo ruchu, spacerowanie, chodzenie, bieganie, yy, pływanie, yy, co tam jeszcze z ruchu, jeżdżenie na rowerze. Kolejną rzeczą to jest to, żebyś nie przyjmował alkoholu w prezencie oraz wylał cały alkohol, który masz w domu. Tak? Czyli żeby tego alkoholu nie było. No i oczywiście nie kupował nowego alkoholu do domu, tak? Żeby będzie go, to wtedy trudniej się jest go napić. Kolejną rzeczą, którą jest, którą powinieneś robić, to nie pozwalać się częstować alkoholem i tak jak mówiłem wcześniej, nie przyjmować alkoholu w prezencie, nie przebywać w otoczeniu osób, które spożywają alkohol. Najlepiej ograniczyć z nimi, że tak powiem, kontakt, a najlepiej wykluczyć go całkowicie. Zapisz się też do grupy wsparcia, do tak zwanej grupy anonimowych alkoholików. Takie grupy są oczywiście również w Olsztynie. Możesz o nie zapytać w, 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 tutaj w ośrodku profilaktyki uzależnień na Wojska Polskiego. Oni prowadzą takie grupy, więc jak najbardziej możesz się do nich udać. Co jeszcze dalej? Pamiętaj, abyś przebywał w otoczeniu osób, które kochasz, które ciebie kochają, które lubisz, które ty lubisz. No oczywiście nie spożywaj z nimi żadnego alkoholu. Yy, nagradzaj się za każdy dzień bez alkoholu. Nagradzaj się za każdy dzień bez alkoholu i za każdy tydzień bez alkoholu. Kup sobie coś fajnego, no oczywiście nie alkohol, tak? Yy, zrób sobie wyzwanie. Jeżeli jest ci w ogóle ciężko wytrzymać dzień bez alkoholu, to zrób sobie wyzwanie. dwadzieścia cztery godziny przez alko- bez alkoholu i, i, że tak powiem, przez te dwadzieścia cztery godziny nie spożywaj alkoholu. Załóż sobie zeszyt, w którym będzie zapisywał sobie swoje postępy i sukcesy i każdego dnia rano zapisał: nie, dzisiaj nie będę pił alkoholu, a wieczorem możesz zapisać sobie coś typu zwyciężyłem, wygrałem, tak? I, i jeżeli udało ci się ten dzień spędzić bez alkoholu, to to jest twój wielki sukces. Pamiętaj też, abyś, abyś dobrze się odżywiał, wysypiał się, tak? Co tam jeszcze? Pamiętaj też o tym, żebyś Tutaj, jeżeli terapeuta zaleci Ci terapię zamkniętą, udaj się na nią, tak? Czyli zamknij się w ośrodku, zamknij się w szpitalu i przebywaj na tej terapii tak, abyś, abyś ją odbył całą. To są właśnie najważniejsze, że tak powiem, rzeczy, które powinieneś robić, ale pamiętaj, skonsultuj się tutaj ze specjalistą, udaj się na terapię, bo to jest dla Ciebie najważniejsze. Zapraszamy serdecznie, Arlena Med.